Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Minecraft Survival na tym kanale. Niestety całą serię musiałem zacząć od nowa, ale to tylko dlatego, że po prostu Minecraft mi się zlagował i spadłem do lawy, a już mi się nie chciało itemów od nowa zbierać. Też te filmy z Minecrafta nie wyglądały teraz jakoś świetnie, dlatego teraz zaczynam nagrywać już takie prawdziwe filmy, takie profesjonalne. A jak widzicie, mam nowego skina. Stworzyłem sobie tego skina ogólnie sam, tak on się prezentuje z tyłu. Stworzyłem sobie tego skina sam na takiej fajnej stronie Planet Minecraft. Link do tej strony macie w opisie. A ja już się biorę za zaczynanie tego filmu i po prostu za robienie nowego filmu dla was i zaczynanie nowej serii od nowa. Ale ja już na tym świecie nie będę zaczynał serii od nowa. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. Już spodoba wam się wszystko. Bo filmy teraz będą wyglądały lepiej i będę miał może nawet i więcej subskrypcji przez te filmy, bo teraz będę się już starał te filmy robić lepsze. No, więc widzowie, już się widzimy, jak po prostu będę na tym nowym świecie, który będę generował. Cześć widzowie, dobra, ja już jestem tutaj w tym tworzeniu świata i nazwę sobie ten świat Kresowice, a nie, bo będzie Kresowice 1. To patrzcie widzowie, jak zrobię. Podłoga, Kresowice, ojejku, nie zrobiłem podłogi. Kresowice, podłoga. Dobra widzowie, ja robię nowy świat widzowie, zezwolenie na włączę zezwolenie na polecenia widzowie, bo tu różnie bywa. Czasami może być gorzej, a czasami słabiej. No i też zezwolenie na polecenia włączę, jakby coś się stało, ale nie będę brał widzowie żadnych itemów z Creative'a ani niczego takiego. Dobra, jestem już na świecie. Na polanie się zrespiłem. Dobra, lecę, lecę prosto. Dobra, mamy wioskę widzowie. Ej, jaki dobry seed! Ej, naprawdę, ej, dobra widzowie. Co jest? Ej, Dwie wioski obok siebie? Jaki dobry seed! Ej, dobra. Ja ten seed sobie zapiszę, widzowie. Ten seed sobie zapiszę. Zapiszę sobie ten seed. Co jest grane? Jeszcze golem tu jest. Ej, nie spodziewałem się. Stworzyłem świat o nazwie Kresowice i seed mi taki wygenerowało. Dobra, widzowie. Dobra. Biorę łóżko. Nie no i to mi się podoba. W wiosce się zrespić koło wioski. To jest, widzowie, to. To jest, widzowie, to co lubię. Dobra, tu nic nie mam. Ten tarasik. Dobra, widzowie, jest tu kowal? Nie, tu nie ma kowala chyba. Ale i tak bardzo dobry seed, bo no bardzo dobry seed, dlatego że wiadomo. Dwie wioski obok siebie, tutaj dynie są. To mi się podoba, widzowie. Ja takie seedy lubię. Ja bardzo lubię takie seedy, widzowie. <laughs> Nie no, co jest grane, ale że aż taki... Ej, koń! Dobra, potem sobie go oswoję. Wow! Naprawdę super. Biorę sobie chleb, wszystko potrzebne. Ale że taki super seed mi się wygenerował koło wioski, to ja nie mam pytań. <coughs> No i pokażę. Nie no, ale super seed, widzowie. Mi się takie seedy najbardziej podobają. No i teraz to można grać, widzowie. Na takim dobrym seedzie. Za chwilę sobie golema zabiję i będę miał żelazo. Dobra, lecimy teraz już na golema.
Dobra, golem zabity. I sorry widzowie za te szumy w tle, które możecie teraz słyszeć, bo nie wiem, czy słyszycie. Ale no, muszę włączyć redukcję szumów. No, zapomniałem. A chleb sobie zjem. Lepiej chleb sobie zjeść. Mam więcej tego głodku. I co, lecimy do jaskini, bo tu była chyba jakaś. Naprawdę super widzowie seed. Super seed. Super seed mi się wygenerował. Tu jest, że jest już jakaś kopalnia chyba. Bym wpadł. Jeszcze trzy użycia mam tej siekierki. Do tego to 131, 130. Dobra, węgiel też się przyda. Dużo węgla.
No dobra, jest pierwsze żelazo. Jest żelazo. Bym tu nie umarł, ale i tak mam bardzo słabe ity. Ale też nie umrę, nie? Ojejku, na to musiałem spaść naprawdę. Nawet spoko ruda. Dobra, tu nic chyba nie ma już za tym. A jest tam jeszcze żelazo, ale już nie będę już szedł po nie. Dobra, jeszcze tam sobie po żelazo pójdę.
Już będę szedł do wioski, bo nie chcę mi się craftować z piecyka, tylko tam sobie przypalę w wiosce. To żelazo? A gdzie było to żelazo? Czy ja je ominąłem? Ja widziałem żelazo. Czy to nie było żelazo, tylko miedź? No, to chyba miedź było. Ale dobra, ja lecę do wioski. Mam 15 żelaza. Jak będę miał 24, to będę miał już set. Cały set. Noc się już powoli robi. A ja sobie pójdę. Idę sobie do wioski. O, jeszcze tutaj jest jakaś część jaskini. Dobra, idę spać tutaj, bo już nie wiem, gdzie jest wioska. A, dobra, tam jest wioska, już wiem, gdzie jest. Szkielet do mnie strzela naprawdę. Skąd niby? O, tam jest żelazo, pójdę sobie po nie. Dobra, teraz piecyka szukamy. W takim domku. No, to nie w tym domku, nie będzie tutaj piecyka raczej. A nie, będzie. Nie zauważyłem. Aha. To gdzie jest piec? Dobra. Ja sobie chleb zrobię.
Ja tam, dobra. Będę miał teraz 21 łącznie żelaza. Jak to się przypali oczywiście. Tu byłem chyba. A nie, nie byłem. Co ja robię? Co ja zrobiłem? Zapomniałem, jak się tworzy ten pszenicę, nie? Dobra, teraz. Tam, dobra, ja tak to robię. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Chleb. Chleb! O. Ile to mi daje? 3 głodki, dobra. I prawie 3 odrodzone serce. I też prawie 3 głodki, dobra.
No, fajny jest ten seed. Dwie połączone wioski. Super jest. Super ten seed, bo jest po prostu. Dobra, tu chyba już byłem. A, tam jest jeszcze siano. Dobra, już. Tak będę robił, no. Tak jest szybciej. Jajo, jajo, jajo. Uwaga, uwaga. Kurde, nie wykluł się kurczak. Dobra widzowie, ja ten odcinek kończę.
No i pa, pa. Już ten odcinek kończę oczywiście. A jak wam się spodobał mój odcinek, no to dajcie łapeczkę w górę dokładnie. Wiem, że te może dźwięki, nie wiem czy, ale mogą mnie zagłuszać dźwięki z Minecrafta, ale to tylko dlatego, że jeszcze sobie tego nie włączyłem. No. Zapowiedź tego filmu jest na shortcie, tak jakby, no pewnie będzie, bo ja ją wstawię na shortca. Albo jak dla was to już wstawiłem, jak to oglądacie. No i ja... No po prostu pa, bo już kończę ten film. Pa, pa, nara.